Witam. Tym razem pióro szeferowskie, ale na dodatek dość wyjątkowe. To pozycja z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, świąteczna edycja modelu opartego na Imperial Triumph modelu. I zobaczmy tutaj, jak ten zestaw jest opakowany. Oczywiście można się od razu na pierwszy rzut oka domyślić, że to model świąteczny. I po opakowaniu, i po dekoracjach, które zdobią pióro i długopis, bo ten zestaw to komplet. Teraz możemy sobie tutaj wyjąć i przyjrzeć się dokładnie składnikom tego kompletu. Jak widać, pióro u góry, a na dole oczywiście leży długopis. Najpierw przyjrzymy się długopisowi. Tutaj świąteczne zdobienie widać po obu stronach skówki. Po obu stronach także mamy i wygrawerowane z jednej strony U S A, a z drugiej Sheaffer. Tak w tej pozycji klips jest otwarty, tak zamknięty i to jest pozycja wysunięta wkładu, co za chwilę będzie można zobaczyć. Tu widzimy ten grawerunek U S A. I teraz próba. Naciskamy, wysuwa się wkład i naciskamy z tej strony, wkład się chowa. I teraz możemy zahaczyć sobie tam klipsa o maryna-, kieszeń marynarki, czy o jakiś brzeg etui, żeby się dobrze trzymało. Sprytnie to wymyślone, rzadko spotykane rozwiązanie. Oczywiście dekoracja może się jednym podobać, drugim nie, ale myślę, że w okolicach świąt Bożego Narodzenia jak znalazł. W środku jeszcze jest tutaj prawie nieużywany szeferowski oryginalny wkład z tamtego okresu. No, tyle chyba na temat tego długopisu. Przejdźmy teraz do głównego dania menu, czyli do pióra. Tak jak powiedziałem, jest Imperial Triumph. Tutaj w edycji świątecznej także ten sam grawerunek i te same ozdoby. Na końcu skówki, jak i korpusu jest taki czworokąt zaokrąglony, natomiast korpus w środku jest tradycyjnie okrągły. Teraz widać na zbliżeniu to, co przed chwilą powiedziałem. Dekoracje, tak jak mówiłem, typowo świąteczne, ale jak widać te niektóre czerwone kropki mają tendencję do odpadania. W modelu tym jest oczywiście złota stalówka, szeferowski inlaid.
Spływak z drugiej strony jest dość taki schowany, ale to jest urok tego modelu. Na dole tutaj przy końcu sekcji widzimy trzy takie wystające elementy, które służą do przytrzymywania skówki. Tutaj widać też przy dole sekcji, że oznaczenie stalówki to M K, więc grubszą linię będzie można uzyskać przy pisaniu, co sprawdzimy sobie za chwilę. Jeszcze raz rzut oka na to pióro. Klasyczny oczywiście model dostępny już w wielu edycjach. Tutaj w tej edycji świątecznej korpus cały z sekcją czerwono-złote zestawienie. Myślę, że to jest edycja właśnie taka typowo świąteczna i bardziej skierowana do kobiet niż do mężczyzn. Pióro można, piórem można pisać zarówno ze skówką założoną, jak i bez. Nie jest to specjalne obciążenie. Ta skówka nie jest ciężka. Teraz przystąpmy do próby pisania. Nie nabierałem atramentu, tylko zamoczyłem stalówkę. Mam nadzieję, że nie przestanie w trakcie testu pisać. Od razu widać, że stalówka jest grubsza, nie jest to F K. Oczywiście model to Holly Pen. Piszę jeszcze zupełnie przyzwoicie, tak jak mówię, no muszę tutaj zamoczyć znowu, bo mało atramentu się nabiera, ta, ten spływak nie jest zbyt podatny na zaciąganie atramentu. Można także odwrócić stalówką i uzyskać wtedy znacznie cieńszą kreskę, także i takie pisanie jest możliwe. Lekko dociskając troszkę tam linię udaje się pogrubić, ale nie specjalnie dramatycznie. Zobaczmy teraz wymiary. Pióro z założoną skówką ma prawie czternaście centymetrów, natomiast samo pióro bez skówki dwanaście, a więc długość na tyle przyzwoita, żeby można było spokojnie nim pisać. dwadzieścia jeden gramów waży pióro ze skówką, a więc niedużo. Długość długopisu to trzynaście centymetrów, a jego waga to czternaście gramów, też niespecjalnie dużo. Dla miłośników Sheaffera jest to pewnie model wyjątkowy, zasilany jak to zwykle sheafferowskie pióra tylko przyjmują naboje oraz konwertery marki Sheaffer dostosowane do tego typu piór. Tutaj zatrzaskowy system zamykania skówki w dalszym ciągu sprawny, choć pióro to prawdopodobnie nie było w ogóle używane od momentu zakupienia. No i tak pobieżny rzut oka na ten specjalny model z serii sheafferowskich produktów zakończony. Dziękuję za uwagę.